Witam serdecznie i zapraszam na film, w którym zobaczycie rzeczy z nowej kolekcji, jaka pojawiła się w sklepie Pepco. Poza tym będziecie mieli okazję też zobaczyć pozostałe nowości, dekoracje, ozdoby i akcesoria, jakie kupić można w tym sklepie. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Kubeczki, które teraz widzicie, dostępne są w dwóch kolorach, mają pojemność 450 ml, kosztują 12 zł. Te rzeczy są również z nowej kolekcji i zaraz przyjrzymy się im nieco dokładniej. W wielu sklepach Pepco pojawiła się już nowa kolekcja Biały Lotos, a w niej wiele akcesoriów i dekoracji. Przejdźmy zatem do przeglądu. W kolekcji jest na przykład ten zestaw zawierający trzy niewielkie miski. Wszystkie mają ten sam wzór, różnią się kolorami. Cena zestawu to 15 zł. Każda ma pojemność 230 ml. Naczynia mogą być myte w zmywarce. W tej kolekcji jest także zestaw zawierający dwa dekoracyjne talerzyki mające kształt liścia. Wymiary talerzyków podane są na opakowaniu. Cena zestawu to 20 zł. Większy z talerzyków ma długość 26,5, mniejszy 24,5 cm. A oto następna nowość, jaką jest prostokątna dekoracyjna poduszka. Na każdym z rogów ma ozdobne frędzle w kolorze złotym. Poduszka wzorzysta jest z jednej strony, ma wymiary 40 na 60 cm, kosztuje 35 zł. Poszewka poduszki zapinana jest na zamek. Co jeszcze znaleźć możemy w tej nowej kolekcji? Zobaczmy. Są też różnego rodzaju dekoracje, na przykład taka jak ta, mająca kształt ptaka. Taką ozdobę w kolorze złotym kupić możemy za 8 zł. Wymiary podane są na metce. 10 zł kosztuje też ceramiczna figurka przedstawiająca Buddę. Jest także dekoracyjny symbol kolekcji, ceramiczny kwiat białego lotosu. Świecznik ma średnicę 12 i wysokość 7,5 cm. Kosztuje 15 zł.
To, co widzicie teraz, to drewniane pudełko do przechowywania. Pudełko jest również z nowej kolekcji. Ma wymiary 18 na 18 i 7 cm, kosztuje 15 zł. Poza tym w nowej kolekcji znaleźć możemy też stołową lampę dotykową. Lampa LED mająca wysokość 20 cm kosztuje 30 zł. Lampę możemy naładować za pomocą dołączonego do niej kabla USB. Wykonana jest z metalu oraz tworzywa sztucznego. W nowej kolekcji jest też i taka figurka. Jest to dekoracja naścienna, którą kupić możemy za 20 zł. Ta ozdoba jest ceramiczna. Co więcej, nowością są także poduszki na krzesła. Dostępne są w kilku kolorach, wykonane są z miękkiego w dotyku materiału. Pikowane poduszki mają wymiary 40 na 40 cm. Każda kosztuje 20 zł. Poduszki są w 100% poliestrowe. Tak wygląda ta sama poduszka na krzesło w drugim kolorze. Nowości w sklepie Pepco jest znacznie więcej. Zobaczmy następne. W nowej kolekcji pojawiły się także bieżniki na stół. Całkowity wzór bieżnika, którego cena to 20 zł, widoczny jest na opakowaniu. Ma charakterystyczne dla kolekcji wzory oraz dekoracje. Wymiary 33 na 150 cm. Wykonany jest w większości z poliestru, także z bawełny oraz wiskozy. Te same wzory co na bieżniku widoczne są także na obrusie, którego wymiary to 140 na 220 cm. Cena obrusu to 35 zł. Wykonany jest z tego samego materiału, co wcześniej pokazany bieżnik, a całkowity wzór po rozłożeniu widoczny jest na opakowaniu. W nowej kolekcji jest także okrągła taca z tworzywa sztucznego. Zobaczmy teraz na tą tacę w charakterystycznych dla kolekcji odcieniach oraz wzorach. Dostępna jest w jednym wariancie kolorystycznym, kosztuje 20 zł. Niestety nie widać tutaj, jaką ma średnicę.
I jeszcze jedna nowość, którą teraz macie okazję zobaczyć. Płytkie i głębokie talerze dostępne w dwóch kolorach. Taki jak ten ma średnicę 20 cm, kosztuje 12 zł. Talerz jest ceramiczny, może być myty w zmywarce, nadaje się też do mikrofalówki. Tak jak wszystkie naczynia z tej kolekcji, które za chwilę będziecie mieli okazję zobaczyć. Do talerzyka płytkiego dopasować można też głęboki, dostępny w tych samych kolorach. Taki jak ten ma średnicę 19 cm, kosztuje 15 zł. Talerze dostępne są w dwóch odcieniach kolorystycznych. Jest też i nowy młynek do pieprzu, którego cena to 15 zł. Poza tym w sklepie Pepco w nowej kolekcji jest także dekoracyjna taca, mająca wymiary około 19 na 25 cm. Tacę kupić możemy za 10 zł. Zobaczmy teraz, co poza rzeczami z nowej kolekcji kupić możemy jeszcze w sklepie Pepco. Na przykład obrus PVC mający wymiary 140 na 100 cm, dostępny w kilku wzorach. Cena obrusu to 8 zł. Zestaw zawierający 4 podkładki na stół, mające wymiary 43 na 28 cm. Cena zestawu podkładek z tworzywa sztucznego to 5 zł. Dostępne są w różnych wzorach do wyboru. Wśród nowości w sklepie Pepco pojawiły się także akcesoria do czyszczenia. 12 zł kosztuje szczotka z dozownikiem. Zestaw zawiera także wymienną końcówkę, na której jest gąbka. 4 zł to cena gąbki z uchwytem. 30 zł kosztuje solarna osłonka na doniczkę, podświetlana lampkami LED. Tak właśnie wygląda ta osłonka, która świeci światłem w odcieniach jasnej bieli. Są także nowe dekoracje ogrodowe, niewielkie skrzaty dostępne w kilku wzorach. Wymiary każdego ze skrzatów, który kosztuje 4 zł, podane są na metce. Zobaczmy teraz na wszystkie dostępne wzory takiej dekoracji.
A oto następna rzecz wśród solarnych nowości. Solarne oświetlenie z lampkami LED i dekoracyjnymi motylami. Tą ozdobę ogrodową kupić możemy za 25 zł. Jak widać, składa się z wielu kolorowych motyli oraz sztucznych roślin. Na patyczkach umieszczony jest drucik z lampkami LED. Lampa zaświeca się automatycznie po zmroku, ma też możliwość włączenia i wyłączenia oświetlenia. Doskonale nadaje się do ogrodu, jak i na balkon lub taras. Wśród akcesoriów kuchennych znaleźć możemy zestaw zawierający dwie szklanki. Każda ze szklanek o niestandardowych kształtach ma pojemność 540 ml. Naczynia wykonane są ze szkła borokrzemianowego. Mogą być myte w zmywarce, nadają się też do mikrofalówki. 8 zł kosztuje zestaw zawierający dwie kuchenne ściereczki, mające dwa różne wzory. Ściereczki z mikrofibry mają wymiary 60 na 40 cm. A oto następna nowość, owocowa miska do serwowania. Zestaw trzech misek w kształcie truskawek ma całkowitą długość 24 cm, kosztuje 20 zł. Jak widać, w sklepie Pepco pojawiło się wiele nowości. Zobaczmy jeszcze na nowe kubeczki, które znaleźć można już w wielu sklepach Pepco. Ten kubeczek z rantami i uchwytem w kolorze złotym kosztuje 10 zł. Jest porcelanowy, ma pojemność 370 ml. Nie może być myty w zmywarce, nie nadaje się też do mikrofalówki. Tak wygląda drugi wzór takiego rodzaju kubeczka. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.